Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj chciałabym przyjść do was z takim, w sensie już przyszłam do was z takim, bądź razie, jakim w takim razie, po prostu przyszłam do was z takim oto filmikiem trochę wspominkowym. Chyba nie było nigdy takiego filmiku na moim kanale, na pewno nigdy nie było, ani niczego w takim typie, ale chciałabym dzisiaj pokazać wam moje zabawki i moje fotki z dzieciństwa. Więc jakby będę wam pokazywała fotki, będą one gdzieś tutaj się też wyświetlały, abyście wy mogli je lepiej zobaczyć. Niestety nie mam ich nigdzie w wersji elektronicznej, mam tylko te wydrukowane. To są chyba jedyne zdjęcia z dzieciństwa, jakie mam, niestety. Nie wiem, może gdzieś bym gdzieś podkopywała, to trochę by ich się znalazło. Mam za to dużo, ale to dużo zabawek. Tutaj zebrałam dla was tylko te najciekawsze i te, które nawet ja pamiętam, jakby teraz, nie wiem skąd to się wzięło, ale po prostu je pamiętam. Mam też sporo ubrań, ale te ubrania po prostu przechodzą. O, ja je nosiłam, później Klara, później jedna, później brat cioteczny tymi zabawkami się bawił, siostra cioteczna i teraz jeszcze jedna siostra cioteczna, więc te rzeczy niektóre tam przychodzą, te takie najmniej oczywiście zniszczone, ale te moje ulubione zabawki tutaj zostały zachowane i wam je tutaj dzisiaj pokażę. Pokażę wam też fotki, od których zaczniemy ten filmik. Więc zaczynamy od takich fotek, jak byłam malutka. Tutaj pierwsze zdjęcie w wózeczku, jakaś roześmiana, rozchachana, z jakimś takim pałąkiem do zabawy. Chyba go nawet pamiętam, bo później Klara się nim bawiła. Kolejne zdjęcie to ja w umywalce jedząca płyn, butelkę od płynu jakiegoś. Ciekawie, nie powiem. Kolejne tutaj zdjęcie w szlafroczku. Bawię się sznureczkami, ale jakie miałam uda i łydki potężne, grubiutkie. Tu kolejne w takim, jak to się nazywa, w takim kojcu. Jakby ja pamiętam ten kojec, bo chyba Klara później w tym kojcu siedziała. Oj, tu widać te zabawki, widać dwie zabawki, które później wam pokażę. Moją ulubioną Elę, zabaweczkę, wiewióreczkę i takiego krabika, grzechotkę. To wam za chwilkę pokażę, bo tutaj je mam. Następnie na takim, o, to jest kombo, słuchajcie, tu jestem w tym kojcu i w kojcu mam matę. I jedną zabawkę z tej maty też tutaj posiadam. Takiego wielorybka, został on tam odcięty. Chyba, nie wiem, tak słyszałam taką historię, że został on odcięty stamtąd, żeby był po prostu na pamiątkę. Oczywiście w ogóle mam strasznie dużo rzeczy z mojego dzieciństwa. Jakieś tam takie większe zabawki, Taką kuchenkę miałam, jakąś taką do gotowania. To takie tutaj jest na kulki, tam się rzuca kulki, to też gdzieś to jest. Kolejne zdjęcie, zobaczcie, jaka ubrana, chyba na jakieś wyjście normalnie, sukienka, opaska z jakąś laleczką, tej w ogóle nie kojarzę, ale jakaś przerażająca ta lalka. Jakie kapcie miałam. I to ta ostatnia fota jest hitowa. Ja, informatyczka, komputerowiec, uwalona cała, z otwartą gębą. W ogóle te gwiazdki z tyłu to jest hit. Wy mi się bardzo często właśnie w grudniu pytacie, skąd ja mam gwiazdki. Więc jakby te gwiazdki to są te gwiazdki. Zobaczcie, one, ja nie wiem ile tu ja tu miałam, nie mam pojęcia, ale jakby te gwiazdki, w ogóle ten komputer jest śmieszny. Teraz przechodzimy tutaj do fotek i tu mam daty tych fotek. Mam tu fotkę z moją mamą, ale muszę pokazać wam siebie. Zobaczcie na mnie, na tą minę. Widzicie to? Normalnie jaki potwór. Jakiś... Jakoś tak... Kurde, to hardkorowa mina. Nie dość, że uśmiechnięta, jeszcze z zębami. Wiecie, ile ja miałam? Tu miałam 2 lata. Z 2006 jestem 2004, to miałam 2 lata. Takie zęby miałam, niezłe. To jest też dobre, w walizce. Dwuletnia Laura siedzi sobie w walizce w jakimś swetrze. Rozchachana. Śmieszne, bardzo śmieszne. Następnie wpierniczam pączki. Ja nie lubię teraz pączków, ale jak widać, jak miałam 2 lata, to lubiłam pączki. W ogóle ta stylowa to jest hit. Te dzwony, buty, ten sweter. Wow. Ale jaka ta kanapa fajna, to moich dziadków chyba, jak się nie mylę. O matko, to jest zdjęcie hit. Roześmiana, mam dwa takie zdjęcia z tej samej jakby sesji. Tu jest zdjęcie jedno, stoję za pieskiem, rozchachana. To jest piesek w huśtawce. Tu stoję obok, uśmiechnięta, a tu stoję za, rozchachana. Nie wiem, które zdjęcie jest ładniejsze, bo tu mam jakieś rajstopy i koszulkę. A tutaj mam minę jak nie wiem co, ale śmieszne, śmieszne, nie powiem. A tu zobaczcie, jaki słodziak! Ale jakie miałam oczka niebieskie, widzicie to? O, i takie czerwone mi się zrobiły na zdjęciu. Bardzo często mi się robią takie właśnie czerwone oczy na zdjęciu. Dalej to jest pieskiem. Ten piesek miał na imię Myszka. No i ona zdechła jak... Jak ja byłam już... Ile miałam? Nie wiem, z 11 lat? Oj, żebym to nie skłamać. Ale myszki już trochę nie ma z nami, ale ona była taka pocieszna. Takim pociesznym była psiaczkiem. Zobaczcie, tu sobie siedzę. Z mysią właśnie. Tu jaka?
Z jakąś kaczką. No, miałam niezłą stylówę, jakieś ogrodniczki, różową koszulkę. No, pięknie, pięknie. Tutaj jakie miałam kręcone włoski, zobaczcie. Kręcone włochy. I jakie błękitne oczka, jakie bućki miałam. O wow, do tej pory w sumie mam takie trochę puciaste policzki. Ale te oczka jakie piękne, niebieskie i takie loki miałam, jak krejzolka jakaś. To zdjęcie z Wielkanocy, zobaczcie, jaka stylowa, niebieski dresik i niebieskie rajstopki, niebieskie oczki, siedzę taka trochę zażenowana sytuacją z tym koszyczkiem pomiędzy nogami. Dalej, jak sobie plażinguję z pieskiem, to z tego samego dnia widzę, 17 kwietnia, leżę sobie rozwalona razem z pieskiem na kanapie. Tutaj z króliczkiem, ale słodkie zdjęcie, zobaczcie, jaki malutki królisio. Z królisiem sobie siedzę, też ten sam dzień. Śmiesznie, bardzo słodki królisio. <gasps> To zdjęcie jest hit! To jest też trochę reakcja moja na te zdjęcia, bo mnie przygotowała moja mama i ja sobie te zdjęcia kojarzę, ale nie aż tak bardzo. To jest zdjęcie z bananem. Patrz, jak się patrzę. Tak. Jago banana? Tak trochę uśmiechnięta. Podobna jestem, zobaczcie. Nie wiem, dlaczego jak się patrzyłam na tego banana, ale... Aha, patrzcie, mam do kompletu takie miałam dresy. Wow, ale piękny komplet, taki welurkowy trochę. A tu miałam jakieś wyłysienie, zobaczcie, jakaś byłam krejzola. A tu <gasps> jakie rude włosy! Zobaczcie, jakie tu mam rude włochy. Stoję sobie w bluzie, w dresach, taka hej, roześmiana. Bardzo zabawne. Tutaj siedzę też z jakimiś zębami wystawionymi. Tu na rowerku, ale stylowa te dresy, jakieś welurowe wpaski, ale miałam normalnie rude włosy, czy wy to widzicie? Normalnie rude włosy. Szok. A, tu jeszcze mi się zapomniało zdjęcie, bo chciałam w miarę w kolejności, z chrztu. Z chrztu, a tutaj chcę wam pokazać jeszcze moje zdjęcie z komunii. Zobaczcie, chrzest, komunia i teraz. Jak? Jak przemiana moja? Tu już podobna, choć miała jakaś taka strasznie chuda byłam na komunię. Mam tak chuda, tak jak patyk byłam chuda. Tak chyba do siódmej klasy byłam takim patykiem. I miałam takie długie włosy. Do tyłka miałam włosy na komunię, to pamiętam. No a tutaj chrzest, taka bulwiszonica, <laughs> że tak to powiem. Tu sobie włożę, będę urocze. Tak. Dalej, tu będą już trochę zdjęcia, jak będę starsza. Zaczynamy od którego? Gdzie ja byłam najmłodsza? O tu, 2009 rok. Takie zdjęcia robili, takie kalendarze chyba. Zobaczcie, jaka byłam bulwiszonica. No, śmieszna, śmieszna. Miałam poliki takie.
Niezłe. Ale 5 lat miałam na tym zdjęciu, 5. Pamiętam tą sukienkę, jak Klara ją nosiła jakiś czas temu. To parę lat temu ją nosiła w sumie. O, a tą sukienkę, tu miałam 6 lat. A tą sukienkę Klara ostatnio za mało wsadziła. Ciekawa historia. Ale jaka siedzę. Rączki złożone, proszę bardzo, pięknie. Tutaj jeszcze mam jakieś takie zdjęcie, zobaczcie, jaką miałam. O, tu miałam grzywę obciętą. Miałam grzywę, zobaczcie, jak brzydko w grzywie, widzicie? Absolutnie. Miałam jakieś rudawe włosy, w ogóle miałam z takim Mikołajem. Tutaj jeszcze mam jakąś fotę z Mikołajem, tu już trochę starsza. Moje pierwsze buty emu chyba to były. Już długo, długo mam. Dawno, dawno temu miałam pierwsze emu. Do tej pory mi się świetnie sprawdzają. Tu zobaczcie, o takie jeszcze mam fotkę do legitymacji. Robioną jakąś. Takiej. No, śmieszną miałam i taką skwaszoną trochę. Tu, o, to pamiętam. To nie wiem, kiedy to było, ale pamiętam to. Też jakaś fotka taka. Z błyszczyczkiem na usta, widać jakiś błyszczyczek na usta. Wjechał. Mocno, no. Ładnie, ładnie. To hitowe zdjęcie z Asią. To chyba już jest ostatnie. Tak, ostatnie zdjęcie, jakie mam dla was do pokazania, ale patrzcie na to. To jest tak hitowe zdjęcie, widzicie to? Mnie Asię, tak, u rączki siedzimy. To niby miało być serduszko, co nie? Ktoś tam, no chyba ten fotograf nam powiedział, że tu złączymy rączki i to będzie ta główka, to będzie takie serduszko. W ogóle jestem strasznie krótka jakby tak w talii, co nie w talii, tylko tak od pasa w górę. I zobaczcie, jak niższa na tym zdjęciu jestem, widzicie? A w ogóle takie same leginsiki, nie wiem czemu Asia nie założyła takiej samej koszulki. Drama. Ja myślę, że potem się pokłóciłyśmy, bo powinnyśmy mieć identyczne koszulki, bo miałyśmy takie same koszulki, a czemu Asia jej nie ma na sobie, to ja nie wiem. Ale, no ale i tak psiaps forever, popatrzcie na te spodnie. Twins. No. I do tej pory takie twinsy. Dobra, a teraz pokazuję wam zabawki. Trochę ich mam. Zaczynamy od książeczki. To jest taka, o, zobaczcie, tu takie szeleszczące, tu jakieś takie, o, słodkie, tu takie. Koniecznie piszcie w komentarzach, jakie wy macie zabawki z dzieciństwa i czy właśnie rodzice, czy tam rodzinka zachowały takie właśnie pamiątki. Ja uważam, że to jest coś mega, ale to mega słodkiego. O, tu pokażę wam moją ulubioną podobną zabawkę. Ja średnio ją kojarzę, ale wszyscy mi mówią: Ela, Ela to była twoja ulubiona zabawka i podobno pierwsze słowo, jakie powiedziałam, to była Ela. Nie mama, nie tata, tylko Ela. Ela to jest moja psiaps. Ona powinna ze mną w łóżku spać, bo to jest moja psiaps do końca życia, Ela. No ale w każdym razie Ela to jest taka różowa wiewióra. Nie wiem, co w niej szczególnego, ale taka słodka Ela. O tak, mój pierwszy uśmiech podobno, to miałam 2 miesiące podobno. I to było do tej grzechotki, takiej zielonej. To był mój pierwszy uśmiech. Tą zabawkę na przykład ja jakoś kojarzę. Taki misio z grzechotką, tu gryzaczek.
A to jest od tej maty oderwane, odczepione, tu nawet widać sznurek odcięty, taki wielorybek. Tu jeszcze jakąś taką grzechotę, taką, nie, to nie jest grzechota, tylko to jest, a może grzechota, nie wiem. Taki jeszcze misio. O, i ten krabik, który był na zdjęciu, taki, no, takie mam zabawki i wspomnienia i zdjęcia. No, z mojego dzieciństwa. Koniecznie, nie wiem, piszcie w komentarzach, opowiadajcie tam o swoim dzieciństwie. Piszcie, jakie macie zabawki, jakie pamiątki, czy macie coś tam. Na pewno będę czytać, serduszkować. Zawsze serduszkuję komentarze, wszystkie praktycznie. No i co, subskrybujcie mój kanał, zapraszam Was na mojego Instagrama fashionlaura130. No i dziękuję za oglądanie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnym. Pa!